Od piętnastego do osiemnastego marca te, tego roku rozpoczyna się szósta edycja międzynarodowego turnieju Lider Kar-Pol Cup dwa tysiące dwanaście. Z każdym rokiem ten turniej nabiera coraz większej rangi. W tym roku będzie startowało dwadzieścia osiem zespołów, dwadzieścia pięć zespołów z Polski, dwa zespoły z Ukrainy, jeden zespół z Litwy. Zespoły zostały podzielone na cztery grupy po, po siedem zespołów. Będą grały każdy z każdym w grupie i, i później jest podział taki, że najlepsze, najlepsze pierwsze zespoły tworzą grupę P jeden i grają od miejsca jeden cztery. Drugie miejsce w grupach tworzą grupę P dwa, grają od miejsca pięć do osiem i tak, i tak, i tak y, y, będzie z pozostałymi drużynami. Jeśli chodzi o, o, o atrakcje, nazwaliśmy to festiwal, ten turniej nazwaliśmy festiwalem piłkarskim, bo oprócz grania, grania będą również atrakcje poza boiskiem. W, w piątek będą pokazy, pokazy na specjalistycznym sprzęcie piłkarskim firmy Rozwój Katowice. Uczestnicy i goście i mieszkańcy Włocławka będą mogli poćwiczyć na, na przyrządach rozmieszczonych obok hali mistrzów. A o godzinie szesnastej do godziny siedemnastej zapraszam wszystkich trenerów tutaj z okolic, żeby sobie zobaczyli, jak można sobie poradzić. Jeden trener może sobie poradzić z grupą trzydziestu sześciu chłopców z tymi przyrządami. W sobotę przyjeżdża w tej chwili najlepszy polski zespół freestyle'owy, jeśli chodzi o soccer. Będą oni w sobotę organizowali pokazy, żonglerki, warsztaty, będą uczyli chłopaków żonglerki z piłką i oprócz tego będą organizowali kon-, konkursy z nagrodami. Uroczyste zakończenie turnieju przewidujemy w niedzielę o godzinie piętnastej trzydzieści w hali Mistrzów. Wystąpi między innymi zespół pani Judyty Witkowskiej. Oprócz tego przygotuje-, przygotowujemy różne atrakcje. Zaprasza-, zapraszamy na cały turniej wszystkich mieszkańców Włocławka.